Bardzo ofensywnie tutaj jechać lodówką. Ja tutaj bym nie pojechał lodówką, bym bardziej tu, gdzie jest jak pancer. Ale przejeżdża, ojej, o, ale ci zasłaniają troszeczkę tutaj skrzynię, no ale nie przeszkodziły. 1800. Ten IMX, on na bank nie gra w tym trybie często, bo tutaj nie spotyka się czołgu. Bardzo rzadko spotyka się czołg, żeby tak wyjechał. Nie wiem, czy kiedykolwiek tu spotkałem czołg. To było turbo eksperymentalne. Tam może przejeżdżać ktoś, tam są 3 czołgi. Wykrzyknik cennik komenda Nanaki jest zawsze. I też po lewej stronie na Tipo Live masz wszystkie informacje. To co robi ten Baczat? Bardzo ryzykowne zagranie. No powinien zginąć. Zginął. I bardzo dobrze, bo tak nie wolno grać. To co zrobił ten Baczat to dramat. STB ładnie stoi. STB ładnie stoi. Łatwo przebić STB. Łatwo. Miałem wątpliwości, czy trafisz, ale jak trafiłeś, to już wiedziałem, że musi wejść. Mogą tym miastem raszować dalej. Ojej! Kranik. Ale ci polosowało wysoki damage, 1751. Na razie każdy strzał powyżej normy. Jesteś cheaterem. Trochę. Trochę cheat.
No, jak teraz ci polusuję w Leoparda, to już w ogóle. O, godzina bok wieży. Bok jest bardzo miękki. Jeszcze cały bok. O, teraz się wyrównało. Bardzo kiepskie losowanie. Tylko 1530. No niestety. Bywa i tak. Wyjedzie tym foszem. Kurde, 8000 tak łatwo. Mister Edek. Domyślnie nie ma modów w wocie. Więc nie ma czegoś takiego w wocie jak fabryczne mody. Bo nie ma modów domyślnie. Czy ty się zablokowałeś? O, dobra, na szczęście nie. Dyszka przekroczona. Ale ten... O, ale on mógł cię zdjąć w sumie. Choć Gri ci chyba pomoże. Gri po prawej pomoże? No, pomógł. Kurde, ten tryb daje takie potencjalne uszkodzenia kosmiczne. Można dużo w tym trybie narobić damage'a. Kiedyś chyba tutaj oglądałem 16 tysięcy, jak ktoś zrobił lodówką. O kurde, 2000! Bardzo wysokie losowanie. O, już chyba nic nie zrobisz. Ciężko będzie. Rzucają się na tą E5. Arty nie tym bardziej. Ciężko będzie, ciężko, ciężko, ciężko. Może? Aj, 150, szkoda, że nie 500. No i co? No piękny wynik, no. 12 tysięcy. Co tu dużo mówić, widzowie, no. 12 tysięcy zróbcie. Jest jakość. Bardzo dziwna bitwa. Rozjazd twój rywali, ale udał się. W tym trybie dużo ludzi nie wie, gdzie jechać i takie rzeczy się zdarzają.
Czy wielkie bitwy liczą się do biegłości? Chyba nie, z tego co pamiętam to nie.